Darwin Nunes, Nunes, Nunes? Darwin Chujes, no nie wiem. Kolega nam tutaj polecał nam takiego napastnika, aczkolwiek yy, no ja jestem, ja jestem za, co nie? Tylko byśmy musieli jakieś dofinansowanie od Arabów wziąć, bo brakuje nam co najmniej pięćdziesiąt milionów na niego. Tyle pieniędzy nie skołuje niestety na Darwina Nuneza, chociaż to jest yy, bardzo dobry zawodnik. Ja bym go z chęcią chciał, no ale musimy skupić się na kimś innym. Tego Embolo bym bardzo chciał, byśmy musieli za niego wyłożyć co najmniej czterdzieści milionów, żeby może zgodzili się na transfer. Płaca nie jest ważna, bo mamy tego pełno, pełno pieniędzy na płacę, ale nie mamy pieniędzy na transfery, abym musiał kogoś sprzedać z mojego klubu, żeby te pieniążki były. No i nawet jeżeli chciałbym sprzedać takiego Okereke, no to on praktycznie nie jest nic warty. Tutaj dostałem nawet za niego ofertę i dają tylko dwanaście i pół miliona, no to będę miał dwadzieścia cztery miliony. Ej, chyba że też wypożyczenie byśmy zrobili. Dobra, okienka jeszcze nie ma, możecie podsuwać swoje pomysły na transfery w komentarzach. A my przechodzimy do odcinka. Witam bardzo serdecznie. Dzisiaj wiecie, co nas czeka. <laughs> To jest Milan, Roma i Bologna. Trio niesamowite. Trio poprzedniego sezonu po prostu. No nie wiem, jak wam to wyjaśnić. Jeżeli nie oglądaliście poprzedniego sezonu, to szybki skrót. Z Milanem walczyłem o mistrzostwo. W ostatniej minucie Szczęsny wjebał sobie samobuja. Wspomnienia top. Z Romą obydwa mecze w lidze przegrałem. No już nie będę brzydko mówił. Wrażenia top. Z Bologną! I właśnie nie pamiętam, czy ja wygrałem, czy przegrałem z tą Bologną, ale wiem, że Skorupski mi wszystko bronił. Ten odcinek będzie wybuchowy i mam nadzieję, że mój, moje emocje nie będą wybuchowe. Trzeba to też jakoś taktycznie rozegrać. Jakim składem wyjść na A C Milan? Milan jest od oczko nade mną, czyli zamienimy się miejscami, jeżeli ja wygram, a jeżeli nie, no to, to się nie zamienimy. I oczywiście Klosterman ma czerwoną kartkę, więc w tym e, meczu nie zagra, to jest mój najlepszy napastnik. E, o kurwa, obrońca. No dobra, to jest ten skład, dziewięćdziesiąt sześć Team Spirit, to są najlepsi zawodnicy, jakich po prostu mam, no oprócz obrońców, bo obrońcę mam przecież czerwoną kartkę. Takim składem wychodzimy, najmocniejszy jaki może być, Atalanta, A C Milan, mega ważny mecz. Ale jak to w takich meczach bywa z tymi lepszymi, często idzie łatwiej, bo się bardziej odkrywają. Z drugiej strony może być ciężko, bo są dobrzy, <laughs> ale zobaczymy, spróbuję to rozegrać jakoś yy, pozycyjnie, jakoś tak nie śpieszyć się, po prostu robić swoje i może się uda, i może się uda teraz nie stracić bramki. Nie uda się. Także czwarta minuta i zero jeden. Ładny strzał. Co ja wam powiem? <laughs> Troszeczkę jestem w szoku, bo nie spodziewałem się takiego obrotu spraw. Cisza w ogóle na trybunach, gramy u siebie, a jak wiecie co do czego, u siebie gra się najciężej, przynajmniej mi. Na wyjeździe gra mi się dużo łatwiej.
Muriel, błąd obrońców, Muriel, ale broni Tataruszanu. Gdzie jest menu? Menu? Ale się obciął, Lukman, znaczy Lukman się nie... Dobra, też się obciął. Zresztą on jest łysy, to już w ogóle chujnia. Lukman, dawaj, Lukman, może być gol! Ale wcale nie musi, jakby twój wybór. Muriel, dawaj. Zrobisz to, Muriel! jeden jeden. Kurde, bardzo łatwo jest wejść w pole karne z tym Milanem. Stoją strasznie wysoko. Tu co prawda trochę gra się wylała, bo o, tutaj takie podanie i to nie powinno przejść do Muriela, tylko obrońca nie chciał wybić piłki. Nie interesuje mnie to, jest jeden do jednego. Ja jestem optymistycznie nastawiony. Lecimy po zwycięstwo. Obawiam się, że nie powinienem tego mówić na głos. Ale mu dałem w mordę. Koniec pierwszej połowy, jeden do jednego. W końcu pierwsza połowa taka ciekawsza, no bo mamy jeden jeden. Milan tylko ten jeden strzał. W czwartej minucie wjebali nam bramkę i im się odechciało grać. Za to mi się chce grać i chcę ich pokonać. Bo to jest kluczowa walka o punkty z tymi najlepszymi drużynami. Trzeba z nimi wygrywać, bo to koniec końców z nimi zawsze walczę o mistrzostwo. Z Interem nie zdobywałem punktów, no i ostatecznie był on pierwszy, a teraz Hojlund, jeszcze jest okazja, Hojlund dośrodkowanie łapie bramkarz. Czemu nie broni Maignan? Czy on już gdzieś przetransferował się? Nie pamiętam w sumie. Milan robi zmiany i ja też jakieś muszę zrobić. No więc zmieniamy trochę formację, wstawiamy nominalne skrzydła. Traore, Boga na szpicy, Milik i Okereke. No i jeszcze Jakuba Modera zmieniłem. No i zobaczymy, może zmiana formacji coś zmieni. Jeremy Boga na pełnej prędkości dwa jeden jest! Jest Boga! No nie sądziłem, że on będzie bohaterem, ale byłem już na niego trochę wkurwiony, muszę przyznać. O, zobaczcie, on cały czas tutaj biegał gdzieś w środku, w ogóle nie na skrzydle. Nie wiem, czy on ma jakąś formację inną, ciągle zbiega do środka. Muszę sprawdzić zresztą. Ale w sumie niech biega, chuj tam, ktoś strzelił bramkę, jest git. Wygrywamy dwa jeden, dziesięć minut do końca. Ważne trzy punkty, teraz trzeba tylko jeszcze utrzymać. Ale trzeba uważać, bo skubańcy dobrze grają i podchodzą mi ciągle pod pole karne. Może z tego nic nie wynika, ale jeszcze parę razy i się skończy. Jest Milik, Okereke pięknie mu zgrał, jeszcze dał radę Okereke! Jest tam ktoś w środku pola karnego! Nie doszła ta piłka. Dawaj gruby, dobrze gruby! Ej, no kurwa. Czysta walka o piłkę wręcz. Nie było żadnych łokciów. O... No, takich piłek to ja nienawidzę. dziewięćdziesiąta pierwsza minuta. Szczęsny, proszę. Jest taki sam wynik jak wtedy był. I Szczęsny wtedy zajebał samobuja. I też był rożny. A teraz jest wolny. Dośrodkowanie, wybijcie to. Zbija trochę na aut. Mam piłkę. Kończy sędzia. No i pięknie zaczyna się ten odcinek.
Chociaż w sumie zaczął się nie najlepiej, bo w piątej minucie już mi załadowali bramkę, ale ostatecznie to Atalanta wygrywa. No i pięknie, dopuściliśmy ich tylko do jednego, jedynego strzału. Luis Muriel najlepszym zawodnikiem meczu. Napoli przegrywa. No ale widzicie, Inter trzy zero ze Spal, oni to potrafią. Tylko że grali u siebie. pięć punktów do lidera Juventus. Kurde, ciśnie te wygrane. Też bym tyle miał, gdybym tyle nie remisował. No ale jest okej. Awansujemy na trzecie miejsce. Milan spada aż na ósme. Tutaj się bardzo dużo dzieje w tej lidze. No i przechodzimy do meczu z A S Romą. W poprzednim sezonie ani jednego meczu nie udało się wygrać. Kylian Mbappe najlepszym zawodnikiem na świecie. Złota piła. Może kiedyś. No i nie mogę wyjść takim składem na Romę. Trochę przykra, bo fajnie się grało tym składem, jaki był wcześniej. Ale no zobaczcie, Christopher Nkunku bardzo mało staminy, tak samo Llorente i trzeba to jakoś pozmieniać. Skrzydła to samo. Dlatego taki skład jest na dzisiejszy mecz. Wraca Klosterman, skrzydła, no to co? Jazda! O rany, nawet nie wiecie, jak ja bardzo chciałbym ten mecz wygrać, bo z Romą jeszcze mi się nie udało. Raz w pucharze tylko z nimi wygraliśmy, ale puchar to nie jest liga. W lidze grają wszyscy dużo ciężej, w pucharze łatwiej wygrać. Taką mam e, wizję, no ale taka jest prawda. Okereke świetnie przeszedł, jest Lookman, do niego zagranie. Nie mogę tutaj nic ro... O kurde. Okereke pokiwał! Ajajaj. Boją się. O, pierwszy raz widziałem, że botowi się tak odbija piłka, a nie mi. zero zero, ale wierzę, że się rozkręci. Ale zjebali i czemu ja nie mam bramy? Ale tak myślałem, coś tu się odpierdoli. Zobaczcie, tutaj <laughs> szła piłka do bramkarza, ale wyłapał to obrońca, no i prawie brama po błędzie. Jakub Kiwior napędza atak. No i faulowali go. Dobra, wykonam jeszcze ten rzut wolny, a później jakieś zmiany. Karny! Panie sędzio. Pięknie rozegranie. Campos. Kurwa no, chciałem tak ładnie rozegrać. Trochę późno te zmiany, bo piętnaście minut do końca, ale co ja tu mogę zmienić? Muriela muszę wstawić. I dużo nie będę zmieniać, bo nie jest aż tak źle, jeżeli chodzi o grę. Może tego nie widać, ale co zrobisz? Dobra, dam Milika. Daję mu cały czas tą szansę, bo mam nadzieję, że będzie bohaterem. Milik, zostań bohaterem. Ten jeden raz chociaż. To, no to teraz możesz. Już możesz. Jest Koopmeiners, będzie strzelał. Dobre zagranie, pusta bramka, jest gol! Milik! Niesamowite! Milik strzela bramę jeden zero. Nie, co jest? Ja myślałem, że moje słowa są tylko przeklęte, a to chyba po prostu przepowiadam przyszłość.
No bo Milik jest naprawdę bohaterem. Co prawda no na pusto strzelił, ale on musiał tam stać akurat, żeby tam strzelił i no i tam stał. Wow! Adama Traore też swoją drogą bardzo dobrą robotę wykonał. Koopmeiners taki strzał jak strzał, ale tu bramkarz, piękna asysta bramkarza. Wow! A to Słonina! <laughs> Widzicie, Polak do Polaka. A mówią, że polski naród taki okrutny, a tu każdy każdemu sobie pomaga. Koniec, koniec, koniec. Oni klepią na swojej połowie i nawet nie kwapią się do tego, żeby ostatni atak wykonać. Wygrywamy jeden zero. Na wyjeździe, bo na wyjeździe. Ale Arkadiusz Milik strzela bramę. No i jest naprawdę bohaterem. No Roma może i nie miała strzału, ale za każdym razem jak leciała na moją bramkę, to trochę się bałem. Znaczy dobra, nie trochę, mocno się bałem, bo moja obrona nie jest pewna. Zresztą tu nic nie jest pewne. Ale Juventus remisuje. Pierwszy remis, więc dogonimy ich trochę. Jak teraz wygląda układ tabeli? Tylko trzy punkty do lidera. No, zaczyna to się nam pięknie układać. Przepięknie. Jeszcze dzisiaj jeden mecz. Możemy mieć komplet punktów, chociaż wszyscy wiemy, że tak się nie stanie. Obstawiam remis, ale nie zdziwię się, jak będzie porażka. O nie, Koopmeiners injury, fucking. Juventus mi chce wykupić Nkunku, spierdalajcie. Co jak co, ale Nkunku to akurat zostaje. Bologna, ale już widzę od razu, że na bramce nie ma Skorupskiego. Siedzi w ogóle na ławce? Na ławce też go nie ma. A to akurat dziwne. Może go sprzedali? No niestety Koopmeiners na cały tydzień, aż czyli w Lidze Mistrzów też nie zagra, ale tam akurat możemy wystawić już rezerwy, no bo mamy już zapewniony awans. Milika możemy dać. I tak ogólnie to... Czekajcie, gdzie on jest? Jak on się nazywa? A, ten Anderson Campos to jest naprawdę niezły zawodnik. Całkiem spoko mi się nim gra. Mam wrażenie, że jak nie zmieniam formacji, to przegrywam. Udam, że coś zmienię, choć tak naprawdę dużo się nie zmienia i gramy taką formacją teraz. Arkadiusz Milik na szpicy. No zobaczymy. Atalanta Bologna. I choć graliśmy z Milanem i Romą, tego meczu boję się najbardziej. Ale Skorupskiego już nie ma, wyparował. Gramy u siebie, jest szansa na wygraną, byle tylko skorzystać z niej, no. Szanujmy się. O, pięknie, maile, maile, maile. A strzelę. No i już mogło być dobrze. Campos karny! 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 Karny? Wjebał mi się w nogi. A, bezczel, bezczelnie, bezczelnie po prostu. No. Ło, Hatebur, ty tak potrafisz, Milik! Obok! Ej, już jest dobrze, już mi się fajnie gra. Ej, zero zero. Nie działają na nich proste sztuczki, ale wiecie, czym to jest spowodowane. Tym, że grali całą połowę defensywnie. No właśnie chciałem powiedzieć, że grają, ale właśnie zmienili i już defensywnie nie grają, więc może mecz się bardziej otworzy, no bo jak oni siedzą w tym swoim polu karnym, to nie da się tam w ogóle wejść. Może z dystansu, ale też jakoś z dystansu nie uda mi się tyle miejsca znaleźć, żeby uderzyć.
Okazja, poprzeczka, Muriel! No to taki teraz skład zmieniam. A, poczekajcie, no może jeszcze Okerekę dam na atak za Milika. I tak teraz wygląda ten skład. O kurde, no jest opcja tego typu. To jest bardzo ofensywny atak teraz. Oby obrona nie zawiodła. No graj, to czemu stopujesz mi grę, jak miałem kontrę, no. I teraz wszyscy będą się kisić w swoim polu karnym, ale ty jesteś zjebany sędzia, nawet kartki nie dał. A chuj mu w dół. Zastopował mi atak śmieci. Dobra, Hateboer dobrze do środku, jest dobre dośrodkowanie, no i broni bramkarz. Jak już podszedłem do bramki, to i tak bramkarz wyciągnie. A z tą Bolonią się nie da grać. Ja pierdolę. O, dawaj, dawaj, no nie, no nie, zatrzymał mnie. Złapał mnie za kostkę. Za piętę mnie złapał. No i remis. To jest nie fair, widzowie, to jest nie fair, no zobacz. Bolonia nawet nie starała się mi strzelić bramki. No ale ja nie mogę strzelić bramki. Dajcie mi, proszę was, w komentarzu napiszcie mi, co ja mam zrobić, jak się przeciwnicy murują cały czas. O, Juventus przegrywa, no to zajebiście, byśmy mieli może lidera. Nie, bo Inter, ale drugie miejsce na pewno byśmy mieli, gdybyśmy nie przejebali tego meczu. Bo ten remis jest jak porażka. Ech, ja nie wiem, co ja mam robić z takimi drużynami, którzy, które bunkrują się non-stop w swoim polu karnym. Jedno jest pewne, pewne jest zwycięstwo w Lidze Mistrzów, w sensie awans, bo już mamy pierwsze miejsce zapewnione, ale jutro jeszcze rozpoczynamy od meczu z Porto i to jest ostatni mecz fazy grupowej. Zaczyna się... A nie, już się zaczął grudzień. Czekają nas jeszcze mecze ze Spezią i Udinese, czyli z takimi samymi drużynami jaka jest Atalanta, znaczy Bologna. Szykujcie się na te przepotężne remisy zero zero. Na dzisiaj to koniec. O dziewiętnastej losowanie wyników konkursu o pięćdziesiąt złotych, a jutro o osiemnastej premiera kolejnego odcinka. Dzięki i na razie.